Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na filmik zakupowy. To będą już zakupy z czerwca. Jeśli będziecie słyszeli jakieś przeszkadzajki, to znaczy, że mój syn <laughs> troszkę marudzi, bo jest przeziębiony, więc wybaczcie. <laughs> Będzie potrzebował pewnie mojej uwagi. Ale co, filmik nagrywamy. Przede wszystkim tak, będą to zakupy ze sklepiku na strychu i ze sklepiku Upscraft. I na początek sklepik na strychu i papier wizytówkowy. Ja przyznam szczerze, do tej pory w papier wizytówkowy zaopatrywałam się w moim tutaj miejscowym sklepie papierniczym, ale cena tego papieru w tym sklepie papierniczym wynosi około 60 groszy za arkusz, co daje za taką paczuszkę, na przykład papieru z galerii papieru, ale tej, która produkuje właśnie papiery wizytówkowe, daje nam cenę 12 zł za opakowanie, bo tam jest 20 arkuszy. Natomiast w sklepiku na strychu znalazłam papier wizytówkowy jakoś przez przypadek w ogóle, bo szukałam chyba papieru czerpanego, z tego co pamiętam, zielonego, i trafiłam na papier wizytówkowy biały. To jest papier, zaraz Wam powiem, jak on się dokładnie nazywa. Gdzie teraz to jest? Papier A4 Aster Kratka, 250 gram biały. I to jest taki papier wizytówkowy w taką krateczkę. No mówię, o, trochę widać tą fakturę. Ja taki papier kupuję za 60 groszy, natomiast w sklepiku na strychu arkusz 1 kosztuje 31 groszy, co dało mi za 40 arkuszy 12 zł 40 groszy, więc praktycznie mam dwie paczki papieru w tej samej cenie, co tutaj u siebie na miejscu. Tak jak widzicie, się zaopatrzyłam <laughs> i na pewno zrobię to przy następnych zakupach też, bo się po prostu opłaca. Także zachęcam, żebyście sobie zajrzeli. Ja na przykład potrzebuję tego papieru, bo ja robię z niego bazy do kartek, więc dosyć dużo go zużywam i przydaje się. Także jeśli <laughs> robicie podobnie do mnie, to zapraszam Was do sklepiku na strychu, zajrzyjcie sobie. Jakbyście chcieli dokładnie znać nazwę jeszcze tego papieru, to w razie czego dajcie znać w komentarzu, to Wam dokładnie wyślę, które to są papiery. Kolejna rzecz, którą sobie wzięłam, z której korzystałam na samym początku mojej drogi scrapbookingowej, nazwijmy ją tak, czyli jakieś 3-4 lata temu. To są takie kwiatuszki, takie płatki. Ja je teraz podejrzałam u Mateusza Juchy, <laughs> przyznam szczerze. Widziałam, że on bardzo dużo takich kwiatuszków używa w swoich pracach, w albumach i ma rację. <laughs> Miał bardzo dobry pomysł, bo te kwiatuszki się świetnie nadają właśnie w albumach, bo one są płaskie, a są bardzo efektowne, bo są już właśnie powyginane, mają tutaj te nerwy odciśnięte, więc bardzo ładnie wyglądają w albumach. U Mateusza w ogóle się świetnie prezentują. Mateusz ma świetną rękę do kompozycji takich bardzo delikatnych i stonowanych albumów. Świetnie mu to wychodzi.
No i właśnie podpatrzyłam, bo używałam takich kwiatków kiedyś do kartek, jak nie miałam jeszcze maszynki i po prostu takie kwiatki ułatwiały mi pracę, ale o nich zapomniałam. I właśnie filmiki Mateusza ostatnie albumowe mi o nich przypomniały, więc postanowiłam się w nie zaopatrzyć. Także mam taką paczuszkę kwiatków. One są chyba z Woka, z tego co pamiętam. Dobrałam sobie kryształki. To są te kryształki, o których też Asia Szulik w swoich filmach zakupowych bardzo często mówiła i ona też często ich używa do kwiatków. Ja trochę mniej ich używam do kwiatków, używam, ale nie aż tak często, jednak bardziej te środeczki z AliExpress mi służą. Tych używam do kompozycji różnych, tam gdzieś wrzucam pojedyncze. W albumach też ich używam, fajnie się sprawdzają, bo one się pięknie mienią. Zresztą u Asi też już na pewno widzieliście, jak się mienią na filmach, także <laughs> to pomysł ściągnięty od Asi. I teraz tak, co ja tu jeszcze mam? Mam dosłownie kilka tekturek z laserowe Love. Tutaj mam taką ślubną tekturkę, mąż i żona to jedna dusza w dwóch ciałach. Takie serducho tutaj i napis. Potem mam napis w dniu ślubu. Takie trzy napisiki ładne są, piękne są te napisy z laserowe Love, bardzo fajna czcionka. Mam takie zawijaski, borderki. Już je miałam, już wykorzystałam chyba dwa i sobie dobrałam jeszcze jedne, bo są bardzo piękne, się fajnie sprawdzają w kompozycjach. I wzięłam sobie też trochę z myślą o ślubnym albumie takie, o, takie serduszka, strzałeczki tutaj są, też się przydadzą może gdzieś w kompozycji kwiatowej albo po prostu jako jakiś osobny, Mauro, jakiś osobny element na stronie. <laughs> Przepraszam Was, ale widzicie. <laughs> Kolejną rzeczą, którą sobie wzięłam, to jest foremka takiego aniołka. Ja jeszcze jej nie odciskałam, szczerze powiedziawszy. Nawet nie wiem, czy ona fajnie mi się tutaj będzie wychodzić. Gdzie się otwiera? No tutaj się otwiera. Dobra, już widzę. To jest firma... <laughs> To jest po rosyjsku napisane Silikonowa forma. <laughs> Czy jakaś chyba rosyjska firma, w każdym razie wschodnia na pewno. Made in Russia. Czyli się zgadza, w Rosji wyprodukowane. Zobaczcie, jaka jest ta foremka gruba. Czyli ten aniołek powinien być taki mocno 3D. Nie wiem, czy to będzie tu widać, ale on pewnie nie będzie widać. A może spróbujemy sobie od razu odcisnąć. Sobie masę wezmę. Mam jeszcze taką resztkę masy z Fimo. Powinno być chyba akurat na tego aniołka. Sobie z Wami go spróbuję tu odcisnąć i od razu go wyciągnąć. Zobaczymy, jak wyjdzie od razu. Czy trzeba będzie czekać, aż się uformuje, czy może wystarczy go od razu wyciągnąć. Zaraz zobaczymy.
Jak to będzie wyglądać. Wychodzi fajnie. Znaczy da się wyciągnąć łatwo. O, tu skrzydełko mi utknęło, ale to moja wina, bo źle foremkę trzymałam. Teraz to wyszło z tym brzegiem nam, ale zobaczcie, jaki piękny jest ten aniołek. Nie wiem, jak mam tutaj zrobić, bo mam światło. Przysłonię może żarówkę. O! Zobaczcie, fajne, nie? Taki zamyślony. Oj, przepraszam, jeszcze statyw. Zamyślony mały aniołek. Bardzo fajna foremka. Ja sobie tu potem poobrywam tą resztę nadmiar. Śliczny. <laughs> Odłożę sobie, żeby sobie się wysuszył. Także foremka jest taka. Widzicie, dosyć gruba jest ta foremka. Wychodzi nam taki dosyć trójwymiarowy, dosyć mocno trójwymiarowy aniołek. Także to jest foremka. Nie jest napisane dokładnie, jaka to jest firma. Czy jest? Alarm? Nie, nie jest napisana firma. Proswiet. Proswietku. Coś takiego. To po rosyjsku napisane. Dobra. I teraz mam tak. Mam złoty puder do embossingu. Też z niego jeszcze nie korzystałam. Nie miałam czasu. Odłożyłam ten kartonik z zakupami i tak sobie leżał. Czekał, aż będę mogła nagrać film. Złoty puder do embossingu z Agaterii. To jest mój pierwszy puder z Agaterii, ale z tego, co widziałam na filmikach, te pudry są bardzo fajne. To jest w ogóle napisane, że to jest puder do szczegółów. Tak, tu gdzieś widziałam, tam było napisane na stronie na strychu. I to jest podobno taki mieniący się złoty puder. Ja mam, przyznam szczerze, złoty puder mam jeszcze taki z... Nie wiem, czy mam gdzieś go tu na wierzchu. O, to jest mój złoty puder. <laughs> Taki praktycznie żółty, złoty puder, który był w komplecie dołączony do mojej nagrzewnicy z Lidla. Ale takiego złotego to nie miałam nigdy. Zobaczcie, jak fajnie. Widzicie, mam tu kiepskie światło. Fajnie wygląda. O, złapał ostrość. Zobaczcie, jaki fajny. Taka miedziane takie złoto bardziej mi się kojarzy. Także zobaczymy, wypróbujemy, jak to będzie wyglądać. Potem wzięłam sobie kwiatuchy, trochę kwiatuchów, trochę lilii, bo już mi się pokończyły. Tak, to są lilie. Zwykłe małe białe lilie i różowe lilie. Potem mam takie różyczki, tych jeszcze nie miałam. Takie główki, tak jakby różyczek, fajne. Też ładne w sumie do kompozycji. Znowu wzięłam sobie tulipanki. I znowu wzięłam jedne chyba. <laughs> A nie, wzięłam tak. Dwie gałązki, czyli 2 razy po 5. Wzięłam sobie kwiat wiśni.
Różne odcienie. Tu mam takie kremowe, białe chyba i jeszcze wiem, że były trzy jakieś odcienie, a one wyglądają prawie tak samo. Na pewno były białe, na pewno były kremowe. I nie wiem, albo wzięłam trzy białe i trzy kremowe, już nie pamiętam. O, tutaj jest trzecie. Chyba tak, były trzy białe i trzy kremowe. Potem mam takie różyczki. Jakie to były różyczki, jak one się dokładnie nazywały, zaraz wam powiem. Gdzie otworzyłam teraz ten telefon? Sobie narobiłam bałaganu. Róże, róże, róże to były dzikie róże białe, 30 milimetrów. To były dzikie róże białe. I były dzikie róże kremowe, te były białe. Te i te są białe, ale one się praktycznie nie różnią. Nie tylko się nie różnią tu na filmie, ale też w rzeczywistości się nie różnią. Jedne są białe, jedne są kremowe, dzikie róże. I potem mam tutaj różyczki dwutonowe, biało-różowe. To są chyba te. Te. I te są ciut mniejsze, takie same też dwutonowe. I jeszcze różyczki, jakie to są różyczki? Chyba też dwutonowe na to wychodzi, tylko że mniejsze jeszcze, inny rodzaj. Także to są kwiatuchy, mały zapas. I teraz przechodzimy do papierów. Wszystkich Wam nie będę pokazywać, bo część już Wam pokazywałam na moich innych filmach. Się powtarzają, to są takie papiery, które będę pewnie używać, tak jak kiedyś używałam często Wiek Niewinności, którego nie mogę ostatnio dostać, więc teraz sobie upatrzyłam inne po prostu. Tu mamy Lily Flower kolekcję z deserowe i tu mam taki arkusz, o, z jednej strony są takie lilie, a z drugiej takie drobniejsze. Tego sobie wzięłam chyba z 5 sztuk. Potem takie wkropy też Lily Flower, właśnie ze względu na ten delikatny wzór i z drugiej strony on jest taki. Słucham, kochanie. I teraz tak, jeśli chodzi o jasne papiery, to mam też wyższe sfery. Arkusz 0,2. Po drugiej stronie taki delikatny. Arkusz 0,4 wyższe sfery to jest wyższe sfery turkus. Też po drugiej stronie delikatny, <laughs> jasny. Wyższe sfery turkus 0,5. Też po drugiej stronie to jest taka różana koronka. I potem mam z galerii papieru jeszcze rajską jabłoń. Tutaj jest arkusz z... Właściwie to chyba była cała kolekcja, z tego co pamiętam. To wzięłam sobie całą jedną kolekcję.
Rajska jabłoń. I teraz nowości. Z nowości mam papiery z galerii papieru. To jest pierwszy arkusz. Kolekcja nazywa się Leśne Marzenia. Jest super ekstra, <laughs> jest piękna, akwarelowa, zielona, letni las w pełni, że tak powiem. I z drugiej strony też jest piękny kolor, bo taki beżowy, bym powiedziała kremowy, coś podobnego jak rajska jabłoń są te wzory, ale w takich kremowych odcieniach. Nie w siwych, nie w popielach, tylko właśnie w kremowych. Także mamy tak, to jest pierwszy arkusz i z drugiej strony wygląda tak. Drugi arkusz jest bardzo, no mówię, ta strona jest bardzo podobna do rajskiej jabłoni. Z drugiej strony mamy coś takiego. Potem znowu mamy takie kamienie i z drugiej strony coś takiego. Tu mamy zielone kamienie, z drugiej strony taki. Znowu kamienie, z drugiej strony taki delikatniejszy trochę wzór. I tutaj delikatne kamienie i coś takiego, taki gęsty, gęsty wzór. Także tak wygląda ta kolekcja. Bardzo fajna. Przyznam szczerze, że mi się podoba. Oj, przepraszam was na chwilkę. Ok, jestem z powrotem. I teraz nowości, nowości jeszcze ciąg dalszy. To jest nowa kolekcja z Laserowe Love, nazywa się Vintage Trip. I jest taka bardzo kobieca, właśnie turkusowo. To nie jest taki róż, jest, bym powiedziała, łososiowa <laughs> bardziej. Turkusowo-łososiowa. Tutaj są paseczki do tej kolekcji. Pierwszy paseczek wygląda tak, jest taki z tagami. Tutaj mamy samochód, pana, telefon na tagu. Tutaj mamy z kolei piękną damę, wieżę Eiffla, rower i tutaj są piękne kwiatuszki do wycinania. Super, ja lubię ostatnio elementy do wycinania. Tu mamy taką parę, rower i aparat. I tutaj listeczki. I teraz przechodzimy do arkuszy. Słucham, kochanie. Zaraz Cię wezmę, słońce, chodź. No chodź. Ups, no już. Już nam tutaj pociągał nosem. <laughs> Pierwszy arkusz mamy taki z wieżą Eiffla po boku. No ale nie wierć się tak, kochane, bo mi tu zaraz wszystko zrzucisz. Elementy kwiatowe, tutaj samochód, także można ten arkusz wykorzystać nawet na stronę albumową małą jedną, na 15 na 15, a tutaj zrobić drugą i mamy dwie strony.
Mama, powycinasz mi ten samochód?
Tak, wszystko Ci powycinam, co chcesz. Tutaj mamy takie delikatne paseczki.
Tutaj mamy grochy i kompozycje kwiatowe. Tutaj też groszki trochę drobniejsze na takie seledynowym tle. Tu znowu paseczki seledynowo-białe i kwiaty po bokach. A z drugiej strony taka tapeta, powiedzmy.
Mamo, ty to odwracasz.
No. Tutaj mamy znowu wieżę Eiffla, rower i kwiaty. I znowu taki tapetowy wzór.
O mamo.
Przepraszam, mój syn strasznie pociąga nosa.
Ale mamo, dasz mi to do zdjęcia.
Które zdjęcie, kochanie?
To do zdjęcia.
Które to zdjęcie?
No to jest.
Zaraz, dobrze, słońce?
To.
Co to?
No, nie to.
To nie było. To? To?
Nie, te zielone te. Nie. No, a ten nie, no nie wiem.
No ale poczekaj chwilkę.
No nie wiem.
Okej. <laughs> I przedostatni arkusz, piękne kwiatowe kompozycje do wycięcia idealnie się nadają, naprawdę są śliczne. Tutaj mamy taki właśnie łososiowy, trochę takie kamienie jakby i białe groszki. Tutaj bardzo delikatny arkusz, właśnie groszki na celadonowym tle i takie malutkie kwiatki. I z drugiej strony mamy do wycięcia takie karty właściwie, które będą na pewno pięknie się sprawdzać jako centrum kartki albo nawet jako podklejone tagi na wpisy do albumu. Także tak wygląda ta kolekcja Vintage Trip. I mamy jeszcze kolekcję Vintage Gentleman. O, już odpakowałam sobie wcześniej, żeby Wam nie szeleścić. Zaczniemy może od tych paseczków. Tutaj na paseczkach mamy tak, tagi, pociąg, aparat i gramofon. Tutaj mamy znowu aparat, taki samolot i motorek. A z drugiej strony takie do wycięcia lornetka.
A mi ten samolot i motorek.
Tak, za chwilkę. Lornetka, balon taki, tutaj jest taki samochód w starym stylu. I tutaj też są tagi. <laughs> Fajne. Fajne rysunki. Tutaj mam piękny samolot, rower, balon i maszyna do pisania. Bardzo fajne elementy, bo są uniwersalne, nie tylko męskie. Co prawda kolekcja się nazywa Vintage Gentleman, ale nie wiem, można wykorzystać na różne sposoby tą kolekcję. I tutaj mamy, aha, to jest pierwszy arkusz, dobrze. Tutaj mamy znowu takie karty do wycięcia różne, bardzo fajne, pociąg super. Tutaj mamy taki w granacie fajny arkusz. O, i ten jest śliczny. <laughs> Przepiękny jest ten arkusz, bardzo mi się podoba. Super. Taki opalony. I tutaj taki głęboki, brązowy. Tutaj trochę delikatniejszy arkusz z taśmą filmową w tle. I tutaj też taki brąz, inny trochę odcień.
Tutaj trochę nieba <laughs> błękitnego. I znowu taki ciemny granat prawie w czerń wchodzący. Tutaj też trochę delikatniejszy arkusz. I tutaj już jest taki, nie wiem, to prawie czarny jest. Taki kawowy, <laughs> bym powiedziała. I tutaj grochy, takie ceglasty kolor. I z drugiej strony coś takiego. Także bardzo fajna kolekcja, nowe. Są jeszcze dwie nowe kolekcje z Laserowe Love. Ja już o nich myślę intensywnie. <laughs> Ale też nie chcę szaleć, na razie mi się nie przydają. Więc jak się może przydadzą, to się w nie zaopatrzę, zobaczymy. Dobra, to są zakupy z Meksyku i mamy jeszcze zakupy z Upscraft. Zakupy z Upscraft to są tak, przede wszystkim płytki. Dwa komplety płytek do Big Shota w razie czego. <laughs> I coś, czego ja jeszcze nie używałam z Upscraft, to są takie kryształki. Czy one tutaj mają jakąś nazwę konkretną? Zaraz wam powiem, jak one się nazywają. Kryształki. Kryształki trzykolorowe po prostu. <laughs> I taki komplet kosztuje 10 zł. Zobaczcie, tak to wygląda. One są te takie ścinane, tak jakby takie diamenciki ala. Mam takie pastelowe kolorki. Tutaj ciut mocniejsze. Te mi się kojarzą, ta zieleń i czerwień mi się kojarzy ze świętami Bożego Narodzenia. I tutaj takie męskie będą fajnie pasować do tej kolekcji z Laserowe Love, do tego Vintage Gentleman. I teraz coś, na co polowałam już długo, <laughs> na banerki. Ja sobie kupiłam niedawno banerek z Rosie Owl, ale będę go pewnie używać, ale raczej jako dodatek niż jako sam banerek dla napisu. Potrzebowałam czegoś typowo do napisów, więc sobie wzięłam takie trzy wykrojniczki banerkowe właśnie z Upscraft. Ja je widziałam w akcji na różnych pracach u wielu różnych osób i bardzo mi się ten efekt podoba właśnie tego, że są te przeszycia. Super sprawa, też, że one mają właśnie różne kształty, że tu jest zaokrąglone, tu jest taki banerek wycięty, a tutaj jest prostokątny po prostu. I stwierdziłam, że na pewno mi się wszystkie przydadzą, więc sobie wzięłam od razu trzy. Mam też różne kryształki, bo tak jak mówiłam już w którymś z filmów, się wykryształkowałam na warsztatach z moimi <laughs> dziećmi w Domu Kultury, <laughs> więc wszystko tam zaniosłam. Więc sobie chciałam uzupełnić swoje zapasy i mam takie, tu są takie delikatne różowe, to są takie tęczowe, się tak mienią i tutaj takie maluszki całkiem, takie dosłownie, żeby gdzieś tam jak w kompozycję wrzucić. Sznureczek sobie wzięłam taki bawełniany.
I takie komplety obrączek. Ja kiedyś od Asi Szulik dostałam takie serduszka połączone właśnie, takie pary serduszek. Mamy ich jeszcze troszkę, ale stwierdziłam, że też fajnie będą obrączki wyglądać i właśnie wzięłam sobie takie płaskie obrączki. Słucham, kochanie. I wzięłam sobie jeszcze takie, to dasz chusteczkę, to Ci pomogę.
Ja mogę muchać nos.
Takie obrączki 3D. To są takie, je można złączyć ze sobą, można je osobno zrobić. O, teraz nie mogę ich rozdzielić.
Mama, proszę, proszę, mama.
<laughs> O. One fajnie i w boksach wyglądają, no. No proszę, proszę, już dobrze. Fajnie i w boksikach wyglądają, bo są dosyć duże, ale też na kartkę do jakiejś kwiatowej kompozycji. Właśnie teraz będę robić kartkę na 55. rocznicę ślubu, także taką bardzo piękną rocznicę ślubu. Więc myślałam właśnie o użyciu tych takich dużych obrączek. Będą fajnie wyglądać.
Lody, lody.
I tu mam jeszcze takie małe aniołeczki. Kiedyś chyba Scrapcake pokazywała te aniołeczki. O, zobaczcie, jakie fajne maluszki. Do chrzcielnych kartek albo właśnie do takich dziecięcych albumów się fajnie sprawdzą. Mam też papier czerpany, zielony, bo miałam poprzednio ze sklepiku na strychu, już mi się prawie skończył. I teraz w sklepiku na strychu nie było, a akurat właśnie brałam sobie te banerki z Artscraft i trafiłam na ten zielony papier czerpany, więc sobie wzięłam, bo on się fajnie na listki nadaje. Wzięłam sobie kolekcję papieru z Esy Floresy. Ja nigdy nie miałam papieru z Esy Floresy. Zobaczymy, jak mi się sprawdzą. To jest kolekcja Hello Lovely. I ona jest taka popielato-beżowa z drugiej strony. Czyli tutaj mamy beżowy arkusz, a z drugiej strony jest ten sam wzór, tylko popielato-biały. Dobrze, pierwszy arkusz wygląda tak. Takie na tła to są papiery tak naprawdę. Tutaj mamy takie kółeczka beżowe i z drugiej strony siwe. Tu mamy takie przytarcia. Tutaj ten arkusz się trochę różni od tego beżowego. To są takie pasy, tak jakby. Tutaj mamy serducha. I z drugiej strony też są serducha. Tutaj mamy takie zawijaski duże. I z drugiej strony coś takiego. I tutaj takie fale. I z drugiej strony też fale, tylko popielate. I jest też arkusz do tej kolekcji taki, z takimi dodatkami do wycięcia. Tutaj mamy w dniu ślubu, nowożeńcy, młodej parze, takie ślubne.
O, mamo, boli.
Tutaj taki kocik jest, kochanie.
A boli mnie.
Co, nosek cię boli od kataru.
Mama, żeby nie
Za chwilę. <laughs> Spryciarzu. Z jednej strony boli, a potem się śmieje. Banerki do powycinania mąż i żona, miłości gorące jak słońce, na zawsze razem. Także takie, no takie ślubne. I do albumów, i do kartek można wykorzystać, także fajne. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o moje zakupy. Czaję się jeszcze na małe zakupy w tym miesiącu, może w serowe, ale to nic pewnego, <laughs> więc zobaczymy. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę, już Was na razie nie zamęczam. Może coś dogram, a może nie. <laughs> Zobaczymy. W każdym razie zamknę zakupy w jednym filmie, jak zwykle ostatnio. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam, pa, pa, pa. Tak, kochanie, skończyłam.